Tu.
Daj, potrzymam
O! To jest nowe!
Ci. No.
No.
Ale czekaj, Czekaj.
Potrzymam ci. Patrzysz, tam coś jest? Nie ma tam nic.
Czy to tylko my jesteśmy? Tylko dwa ludzie to znaleźli.
Wow!
Tylko cztery.
Ale patrz kiedy.
Ale patrz, jakie daty.
2022.
Ale 15. 2 weeks ago.
No, Mam, przecież specjalnie już Biorę.
Masz długopis? No to wyciągaj długopis.
Trzymaj, Trzymaj telefon.
Fajne. Ale było trochę sketchy, to było w takim. Ale to pewnie pisało, że lubiał iść. Może to jakaś babcia?
Przecież napisała, że babcia czy dziadek.
A, coś takiego.
Jak Czytałeś.
Normalnie. A jak czytałaś?
Pyska licha mała. Masz sobie tym się.
Na tym sobie połóż, na portfelu.
Jak to? O.
O tak. Tu se połóż. Tu sobie połóż, żeby ci się lepiej pisało.
Właśnie trudniej trochę pisać.
Tata ci przytrzyma.
No.
Także następne znaleźliśmy, podpisujemy w takiej oto buteleczce.
Jakie jest dzisiaj?
21.
21.
Ale tak.
21st 07.
21 07 07 22.
No tak. Russell znalazł kolejne. I tak łazimy dzisiaj.
Plastik.
No tam było, że tylko na... Które było ostatnie?
Pierwsze ever było 2019. Ostatni. Już jest, jak dużo tego.
My w krzakach siedzimy tak w ogóle. No.
Ostatnie było. Nie mam pojęcia, czy nie mogę przeczytać to. Tak piszą te Germans.
Okej.
Nie, żartuję, ale nie mogę przeczytać. Ale też to maluteńkie, ledwo możesz napisać tam coś.
Pokaż, może ja się rozczytam.
To już tylko.
Zobaczcie, jaka wieża. I tutaj w ogóle jest zjazd z autostrady już do cioci. A my o, sobie chodzimy i sobie spacerujemy w ogóle i szukamy tych zabaweczek, ale ta wieża, zobaczcie, jak ona pięknie wygląda. Ja przy okazji robię fotki, robię materiał, rozmawiam i spalam O, czekajcie, bo mi się trening wstrzymał, bo stałam. Dobra. I przy okazji spalam kalorie. Wiecie, to nie jest jakiś tam szybki spacer. To raczej takie powolne i często się zatrzymujemy, zapisujemy i tak dalej. A zobaczcie, no. Także idziemy dalej. Proszę wycieczki. Zobacz.
Jak przychodziłem koło tego, to nie ma tutaj tego, nie ma wejścia na ptaków.
No.
Ja w ogóle to nawet nie widziałam.
No. Patrzcie. Super.
Supa dupa.
Ale fajne.
Supa dupa.
Taki fake.
No.
Ale tylko parę ludzi znaleźli, to nie Jesteśmy prawie pierwsi.
No. Tak?
Znaczy nie pierwsi są Od 2021.
A od kiedy jest? To jest pierwsza strona?
Zobaczcie.
Nie, Dwa.
Super.
No, ale Ty pokazujesz teraz to ludziom, będą wiedzieli, gdzie szukać.
Ci ludzie znaleźli.
No ale
Nie, cztery ludzi.
Nie możesz tak robić.
Przecież ludzie z Niemiec tego nie ten.
Cztery ludzie tylko znaleźli. Jesteśmy piąte.
Piąty, no. Ale Well,
A, tam były caterpillars, nie? Ta, to pisało, że hotel, ale patrz.
O.
Caterpillar Hotel. Ja tam widziałam coś takiego, co wyglądało trochę jak Caterpillar Hotel.
Okej.
Caterpillar Hotel. A my szukamy hotel. Mogę ołówek?
Nie mam ołówka, ale mogę ci dać długopis.
Proszę.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Na pamiąteczkę.
Fajne.
Pokaż buziaczka, jaki jesteś zadowolony z twojego holiday.
To najfajniejsze, co znaleźliśmy.
Napisz mi Russell w Scotland.
Z takim akcentem jeszcze.
21.07.
Yep.
Nic się nie zmieniło od ostatnich trzech skrzynek.
<laughs>
A czas?
Czas 13:14.
14?
Yep.
13, 14.
No i ma teraz. No i mamy kolejne znalezisko. Powiem Wam, że to akurat było dosyć trudne do znalezienia. Jesteśmy w jakimś szczerym, ale piękna pogoda. Co robisz? Co możesz? Długopis, no? Pewnie. W jakimś takim polu przy autostradzie w ogóle, gdzie my chodzimy. Jesteśmy 50 minut drogi od domu. Już szukam, proszę bardzo. Ta sama data, synku. Zobaczcie, jak tu jest ładnie.
Scheiben. Scheiben.
A ty już się uczysz, tak?
Ja.
Bardzo ładnie dzisiaj jest. Teraz trochę ja ryjka swojego pokażę, bo to w sumie ja się nie pokazuję zbytnio, tylko nagrywam. O Jezu.
A czas?
Jak śmierdzi.
A czas?
Czas jest 13:39. Ale już wracamy do domu, już nie szukamy kolejnego dzisiaj. Jutro raczej będziemy mieć kaca, więc wątpię, żeby gdzieś pójść. Chociaż nie. Na kaca dobrze połazić.
Praca.
Praca, pompka z materaca.
Wiesz.
Nie ma tak bardzo
<laughs> Co nie ma?
Nie ma tak bardzo co, bo my przeszliśmy na rzeczy najbliższej do nas.
A gdzie są jeszcze inne?
Ten na krzec, ten najbliższy, to jest gdzieś tak.
500 metrów w tamtą stronę.
Aha.
Czyli kilometr
A jak od domu to będzie gdzieś tak kilometr coś.
No ale to można przejechać samochodem kawałek, zostawić samochód. Na przykład.
Co jest?
No w sumie masz rację. Zobaczymy, może mamusia.
Taka mądrala, ty.
Może mamusia nie będzie piła, albo wypije tylko drinka, albo coś, dobra? No wiecie, to różnie bywa. No, wow. A to tak śmierdzi, że już nie mogę wytrzymać. Nie.
W ogóle to ja sobie fotki teraz robię, nie? Dzień dobry, dzień dobry, kochani, w kolejnym dniu. W sumie to już mi się mylą dni. Dzisiaj jest piątek. A czemu wiem, że jest dzisiaj piątek? Bo tak to pewnie bym nie pamiętała. Spinam te włosy, bo nie chce mi się dbać o takie rzeczy, <laughs> jak tworzenie włosów. Czemu pamiętam, że dzisiaj jest piątek, piąteczek, piątunio? Bo dzisiaj ciocia wraca dużo wcześniej z pracy. Za chwilę będzie, za niedługo. Piję sobie kawusie. No i siedzimy dzisiaj, odpoczywamy. Może później gdzieś pójdę z młodym na spacer. Wczoraj byliśmy świetnie, pięknie ugoszczeni u mojej siostry na Popijawie. Było super. No, końcówka już nie była taka dobra. Panowie sobie wypili, a szczególnie mój. O. Ale wiecie, jak to jest, nie? Czasami mały miał wypadek, znaczy może nie wypadek, bo to brzmi źle, ale mały wczoraj miał, jak to powiedzieć, nie wypadek, tylko co?
Akcydent.
No akcydent to jest wypadek. Co to było?
Utnęłam się.
No i gdzie? Gdzie się utnęłaś? O, tu. Słuchajcie, to jest tylko plasterek, ale wiecie, młody się bawił, no uwaga, uwaga, to będzie bardzo, bardzo niemądre, co było, więc utnął się nożem podczas zabawy. Gdzieś tam się bawił papierem, ręcznikiem, nie ręcznikiem, serwetką i coś tam i uciął sobie palc, ale uciął sobie w tak mocny sposób, że krew się dosyć lała, a to, że on jeszcze się wystraszył, to spowodowało, że to nie chciało się zatrzymać i bardzo mocno leciało. Już myślałam, że wylądujemy na pogotowiu, ale obyło się bez. Na szczęście zatamowaliśmy krew. No, straszne to było i w ogóle, i w szczególe. Także siedzimy. Ja jestem dosyć spuchnięta, ta pogoda na mnie działa tak jakoś, że puchnę. Nie mam apetytu na... Jem oczywiście, wczoraj się najadłam, przepyszne mięso zrobili. Moja siostra ze swoim chłopakiem wzięli, ugościli, zrobili takie pyszności, to najadłam się pod sam korek, naprawdę. A tak pomimo tego nie mam apetytu na żadne rzeczy oprócz na słodkie i na chipsy. Tu mają tak dużo fajnych chipsów, że zaraz Wam pokażę. Codziennie gdzieś tam Ciocia oczywiście ma swoje, ale my jadąc do sklepu dokupujemy jeszcze różne, żeby spróbować jak najwięcej. O, proszę bardzo. Kupiłam sobie takie różne i przeróżne na spróbowanie, no i żelusie, nie? Żelki, uwielbiam te żelki. To kupiliśmy i takie rzeczy jak na przykład warzywa, typu sałatkę kupiłam, kapustę kiszoną, ale to wygląda na taką młodą kiszoną kapustę. Coś takiego bardziej, jak są na przykład te ogórki małosolne, to tak wygląda ta kapusta, jest taka sałatka kapustowa, albo kalarepa. Kurde, u nas w Szkocji nie ma kalarepy, więc ja takie rzeczy bardzo, bardzo chętnie biorę. No, jutro szykuje się kolejny wspaniały dzień, do południa jesteśmy tutaj, a zresztą wiecie co, ja Wam nie będę zdradzać tego, co my będziemy robić, tylko ośmiominutowe vlogi z różnych dni łączę. Jeżeli jest za dużo, to Wy widzicie z poprzedniego dnia i tak dalej, i tak dalej. Więc staram się Wam pokazać, bo tak jak opowiedziałam, że do vlogowania wrócimy, a później jak wrócimy do domu, również będą takie spotkania, jak tylko laptopa naprawię, nasze <clears throat> na internecie, ale to zobaczycie. I również będą jeszcze vlogi z jakichś wypadów, bo myślimy o tym, żeby sobie kupić deskę do pływania, nie Russell, na wodę. Bardzo chcemy wodne rzeczy robić, sportowe wodne rzeczy i stwierdziliśmy całorodzinie, że chyba sobie pokupujemy kajaki i takie deski, na których się stoi. W Szkocji może pogoda nie jest piękna całymi dniami, całym latem, ale długo, długo jest dosyć ciepło, gdzie wiecie, można ubrać sobie, kupić te pianki nawet do pływania i naprawdę fajnie spędzać weekendy. Także dobra, porozmawiamy później. A zresztą urywki już Wam pokażę, bo tak jak wspomniałam, każdego dnia chociaż 8-minutowy materiał.